Dzień dobry, moi drodzy, w kolejnym jakże pięknym epizodzie serii Monk Mode, moi drodzy, czarna, mała czarna z wami, zdróweczko. Ojejku, nawet nie muszę mówić, że uwielbiam, ale uwielbiam. Moi drodzy, troszeczkę zmiana planu dzisiaj, ale na, zaraz wam powiem najpierw zadania, które dzisiaj mamy. O. Ciężarówki, nie ciężarówki, teraz będziecie przeszkadzać, tak? Świetnie. Jeżeli jeszcze nie wiesz, o co chodzi w Monk Mode, zapraszam cię do pierwszego odcinka z tej serii. Tam w pierwszych dziesięciu minutach tego odcinka opowiadam wszystko, co i jak. Natomiast przejdźmy sobie do dzisiejszych zadań, moi drodzy. Dzisiaj to jest lekcja hiszpańskiego, jedna godzina, trening nóg, nagrać i zmontować film, posiłki na trzy tysiące pięćset kalorii oraz medytacja dwadzieścia minut. Wszystko jest tutaj, moi drodzy, zapisane oczywiście na kartce, tak jak zawsze powtarzam, żeby to robić. Trening nóg miał być od razu rano, natomiast jakby troszeczkę mi się pospało, nie powiem, że nie. Kurde, sporo miałem takiego rozmyślania, a jak mam dużo rozmyślania, to powiem wam, że się męczę nawet bardziej niż jak na przykład jest to wysiłek fizyczny. Myślę, że jakbym napierdzielał dziesięć godzin pracy fizycznej, to bym się zmęczył mniej niż dziesięć godzin myśląc. Natomiast trening nóg myślę, że sobie przesuniemy troszeczkę w czasie, bo teraz mam tutaj moje stanowisko, moi drodzy, i montuję wam film, który wlatuje dzisiaj, czyli który wleciał wczoraj, czyli który możesz już obczaić na kanale. Tak to tutaj u nas wygląda. Yy, mam nadzieję, że wy już też rozpisaliście sobie swoje pięć zadań i macie je w swoim zeszycie, moi drodzy. No i przede wszystkim je wykonujecie ze smakiem, tak jak ja ze smakiem piję tą małą czarną, moi drodzy. Zobaczcie, zobaczcie w ogóle jeszcze na mnie. Tutaj przyostrzę na chwilę, może będzie lepiej widać. Mm, nie, chyba nie. Dobra. Chodzi mi o wąsik i bródkę, którą sobie delikatnie zahodowałem. Nie wiem, czy to w ogóle coś zobaczycie, ale prawdopodobnie jak ktoś już mnie ogląda jakiś czas, to zauważył różnicę. Jest to taka kozia, rzekłbym dziewicza bródka, bo nie jest ona jakaś super długa, natomiast możecie dać znać, czy lepiej się w niej prezentuje, czy lepiej e, nie. Jak jesteś team bródka, to napisz e, bródka, a jak jesteś team nie bródka, to napisz zgul to ciulu. <laughs> Ja się odmeldowuję na razie, bo muszę zmontować wam ten film, moi drodzy, na czas. Dopiję kawkę i wiecie jak to rano, jak jest kawka, no to oczywiście nawet jak się powącha tą kawkę, to już się ciągnie na number two. No, kumaci wiedzą, o co chodzi. Lecimy z tym pięknym dniem, moi drodzy, dzisiaj fantastyczna pogoda. Oczywiście też pamiętaj, żeby subskrybować kanał, bo dobijamy do końca tego roku do pięciu tysięcy subskrypcji. To musi się udać. Moi drodzy, zadupcamy właśnie do sklepu, jest czternasta dwadzieścia osiem, a my nawet jeszcze nie jedliśmy śniadania, tak żeby wypadało dostarczyć sobie jakiejś energii przed treningiem. Moi drodzy, powiem wam, że zakwasiki na łydkach są niemiłosierne po tym wczorajszym cardio, a dzisiaj czeka nas trening nóg, także może być ciekawie, moi drodzy. Włożyłem tą bluzę, ale jest tak gorąco na zewnątrz, że to jest przerażające, aż muszę ją rozpiąć, bo zaraz się tutaj spalę. Dobrze, idziemy zrobić zakupy, dobrze. Kurde.
Ogólnie wracam i u mnie te klatki, znaczy wejścia do mojej klatki schodowej wyglądają wszystkie tak samo. I nie patrzyłem na numer i idę taki zamyślony, słucham na słuchawce muzyki, muzyki. I tak o, podchodzę do klatki i u mnie czasami też się klucze zacinają, wiecie, że ciężej jest otworzyć. No i tak wiesz, walczę z tą klatką ze trzy minuty czy cztery, tak w ogóle nie da rady otworzyć. Patrzę, wszystkie klucze nie pasują i patrzę, jakieś chłopaczki podjeżdżają furą. Podchodzi jeden typ, otwiera, wchodzi do klatki. Ja mówię do niego dzięki, dzięki. Najpierw są pierwsze drzwi, które wszystkie wyglądają tak samo ze strony ulicy, a później wewnątrz są jeszcze drugie drzwi i tam wchodzi ten sam klucz i on idzie pierwszy, otwiera też te drugie drzwi. Wchodzę do tej klatki do środka, za nim patrzę, kurwa, przecież to nie moja klatka. <laughs> Porąbałem numer, czaisz? I jego ziomeczek czeka teraz outside i wiesz, idę na zewnątrz i tak, no ale jak wyjdę, to tak się będą ze mnie zalewać, człowieku, że klatkę pomyliłem. Odszedłem trochę w górę tutaj, żeby zobaczyć, czy trasa biegowa jakaś będzie fajna z tej strony, ale nie widzę tutaj żadnej ścieżki ani nic, tylko kurde autostrada na górze. Tam latają fury. Ciach, tam jest tunel też tylko dla aut, nawet nie ma ścieżki, szkoda. Bo ten, tutaj mam bliżej z chaty jak wychodzę i po prostu bym tutaj zaczynał swoje cardio, wiecie. Biegowy trening, chyba że tam w dół bym zaczął, ale tam kurde też nie ma jakiegoś super nic interesującego. Huk, ale zobaczę, może się przebiegnę chociaż koło jakichś domów czy bloków następnym razem. Chodzi o to, żeby trasę zmieniać jak cardio robię, wiesz co chodzi, bo nie chce mi się cały czas jedną trasą latać, bo to wiesz, się szybko znudzi po prostu. Lecimy coś wszamać, bo już coraz głodniejszy jestem aż po piętnastej. Przeszedłem na drugą stronę ulicy, żeby wam to pokazać. Patrz, tu jest tak, tu jest tak, tam jest tak samo. Widzisz, o co chodzi? Wszystkie wyglądają tak samo. No ja zamyślony szedłem i porąbałem. Teraz wiecie, o co mi chodzi, no bo naprawdę to wygląda po prostu identycznie, nie? Chodzi o te kraty, o te drzwi. No, sami widzieliście. Dobra, wbiłem do swojej, a te chłopaczki cały czas tam stały przy klatce, chyba mnie wyczaili, ale jakoś specjalnie się nie śmiali z tego, tylko tak normalnie byli, także <laughs> jeszcze pomyślał, że jestem jakimś okupados, ty, a okupados to ten, co wiesz, czai się tutaj na chaty i patrzy, która jest, wiesz, wolna i tu wbija później na chatę i ją przejmuje, bo tu jest takie porąbane prawo w Hiszpanii, że możesz jakby przejąć czyjąś chatę, czyli wiesz, jak udowodnisz, że jesteś czterdzieści osiem godzin w domu, po prostu, nie wiem, zaczniesz się jej filmować i czterdzieści osiem godzin się jej pofilmujesz, to no tak jakby prawnie nikt nie może cię wyrzucić. Nawet jeśli to nie jest twoja chata, a, a właściciel to zgłosi, no to jakby prawnie on nie ma szans, żeby wywalić cię z jego własnej chaty, rozumiesz temat? <laughs> Oby nie pomyśleli, że jestem tym okupadosem i żeby nie wezwali tych <laughs> policji tutaj czy coś. Beka by była. Tylko żeby wam, robaczki, nie przyszedł pomysł do głowy teraz, żeby chaty zajmować w Hiszpanii. Nie, nie, nie. Tu jeszcze na szybko zakupki z dzisiaj. To wszystko, moi drodzy, co tu macie. siedemnaście pięćdziesiąt. Drogo, tanio, jak myślicie w ogóle, jak w tej Hiszpanii jest? Napiszcie w komentarzu. Oh.
O, smacznego jak też jecie, moi drodzy, to moje śniadanko o godzinie piętnastej pięćdziesiąt siedem, także fantastyczny czas. Ja wcinam i zabieramy się, moi drodzy, za rozwiązywanie kolejnych problemów życiowych, a może nie problemów, tylko wyzwań, żeby robiło nam się to przyjemniej. Ciekawe jest to, że każdy ma jakieś swoje skojarzenia z danym słowem. Na przykład pamiętam, że kiedyś zajmowałem się coachingiem i mówiłem ludziom, że zajmuję się coachingiem, jestem coachem, a oni tak kurwa mieli taki wstręt na twarzy czasami, wiesz o co chodzi. Ciekawe, ciekawe. Yy, zwłaszcza, że kiedy pytałem ich, czy wiedzą, na czym polega ten zawód, nie mieli zielonego kurwa pojęcia, na czym polega ten zawód, ale to już mniejsza z tym. Natomiast to już przeszłość, teraz już rozumiem, że yy, po prostu trzeba bardziej obserwować po prostu, jak ludzie reagują na dane słowa i stwierdzenia, żeby móc lepiej je dobierać, jeżeli chcemy ich do czegoś przekonać. Także takie moje przemyślenia na teraz, smacznego. Dobra, moi drodzy, jeszcze dwa bananiki i lecimy dalej, ale zanim to oczywiście co zrobiliśmy już dzisiaj? Ano zmontowaliśmy, moi drodzy. Dlatego też od razu odznaczamy, że później nie myśleć, o, zrobiłem to czy nie. Wiesz co chodzi? Od razu. Moi drodzy, dzisiaj lekcja hiszpańskiego w nowym miejscu, na zewnątrz, z kawką. Na polskie to jest pięć siedemdziesiąt osiem złotego za tą kawę, moi drodzy. Jeżeli znajdziecie mi tańszą kawiarnię w Polsce, proszę podesłać lokalizację. A do tego jest przepyszna. dwadzieścia pięć stopni na zewnątrz. Tak, moi drodzy, pięknie, jest pięknie. Zdrówko z wami oczywiście, mała czarna, moi drodzy. Ale jedna rzecz mnie w Hiszpanii denerwuje, muszę być z wami szczery. Jest tyle much i one nie chcą się odczepić. W Polsce to machniesz dwa razy i ona wie, o co chodzi, żeby nie podlatywać. Ale tutaj one są, no nie wiem, jakbym ulepiony był z skału, moi drodzy, <laughs> rzekłbym. Nie chcą się odwalić. Dobra, moi drodzy, skończyłem godzinkę hiszpańskiego, lecimy sobie do domku ugotować obiado, kolację tak zwaną. Odczekałem później troszeczkę i na siłeczkę zrobić o te las piernas, jak to się mówi po hiszpańsku, moi drodzy. Zobaczcie, tam za mną piękna góra, jak tutaj bym przełączył w ten sposób i wam tutaj przybliżył. Możecie widzieć szyld wielki sklepu Aldi, natomiast za nim znajduje się La Montaña po hiszpańsku, także widzicie, nie tylko sportu się nauczycie, ale też dostaniecie, kurde, kilka słówek po hiszpańsku, więc jak wiesz, obudzisz się po jakimś melanżu w Kolumbii, no to będziesz wiedział, jak się skomunikować, wiesz, że mniej więcej, nie? Także stay tuned po więcej słów. Zawsze tak myślę, że coś zgubiłem, bo ja dużo rzeczy noszę w kieszeniach i kurde, tak się zawsze rozglądam albo tak o robię. Zwłaszcza jak jestem w tłumie, w tłumie. Ogólnie jak kiedyś byłem w Barcelonie, to pamiętam, że ludzie mi mówili, żebym uważał na kieszenie albo na plecak czy coś w metrze, bo w metrze było tam tyle ludzi i tam ludzie po prostu robili takie myki, że ci normalnie wyrywali nawet z ręki coś i puf, jak drzwi się zamykały na stacji, to on wyskakiwał przed zamknięciem dosłownie i puf, nie było go, ani twojego na przykład, nie wiem, portfela albo telefonu, nie? Nie przypominam sobie, żebym widział to na żywo, no ale dużo osób o tym mówiło, nie? Tak mi się teraz przypomniało, to ci mówię. Dzień dobry wieczór, moi mili państwo, jak tutaj widać na załączonym obrazku, dwa obiady przyrządzone, jeden na teraz, drugi na jutro. Uwielbiam tak gotować, żeby po prostu mieć od razu też na jutro, ponieważ zwalnia mnie to z obowiązku gotowania w dniu jutrzejszym. Gotowania, nie godowania, bo godowania to znaczy troszeczkę co innego. Żyć smacznego jak też jecie, makro jednego z tych posiłków wrzucam tutaj. I jemy, nie? Codziennie te same czynności, moi drodzy. Powtarzalność kluczem do sukcesu, byle powtarzać właściwe rzeczy. W sumie kurde, powinienem wam powiedzieć, co ja tutaj mam, bo dla mnie to już jest tak oczywiste, co ja jem, bo u mnie to się wszystko powtarza, wiesz. To mam tu ryż, mam tu mięso mielone, mam tu kukurydzę, fasolę, mam tu ser, moi drodzy. No i passata pomidorowa jest, cebula, czosnek, jest bardzo smaczne, bardzo często to jem. Wołowinkę lubię, wołowinka jest spoko, dobrze się po niej czuję, dużo ma białka, kalorii. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że pomogłem. Po więcej przepisów zapraszam do kuchni Jakuba. Nie no dobra, świruję. Smacznego. Moi mili państwo, nie zapomnieliśmy o czymś? Proszę państwa, nie zapomnieliśmy o czymś? A no zapomnieliśmy. A o czym? A no właśnie o tym. Ho, ciach, ticzek przy hiszpańskim. I wio! Do kolejnych zadań. Na siłkę zapraszam. Nogi, moi drodzy, witam na siłowni. Północ, troszeczkę późno, miało być w ogóle dzisiaj rano. Wyszło, że znowu jest trening nocny, ale dobrze pojadłem, dobrze pospałem. Trening też będzie dobry, zaczynamy od martwych ciągów. Teraz seria wstępna, przechodzimy zaraz na serie główne. Trzy serie po osiem dziesięć, coś takiego, zobaczymy jak pójdzie. Pierwszy trening taki normalny nóg po jakimś tam okresie czasu tego podróżowania i tak dalej, także mam nadzieję, że też nikogo nie obudzę dzisiaj. Trochę worek powaliłem, ale cii. Pierwsza seria z zapasem, osiem powtórzeń, dziewięćdziesiąt sekund przerwy. W ogóle tego Pablo Escobara Gaviria zacząłem oglądać znowu. Narcosa serial, już drugi raz na Netflixie. Fajny, fajny klimat to ma Kolumbia. Chciałbym kiedyś odwiedzić Medellin, Bogotę, te rejony. Uda się. Dobra, mordeczki, nóżki trochę zajedziemy. Przysiady bułgarskie.
Pierwsza wstępna i teraz będą trzy główne z większym ciężarem. Po osiem powtórzeń na każdą nogę. Trochę spróbujemy dojebać. Zobaczymy, jak pójdzie. Tutaj robię na jedną nogę dwadzieścia sekund przerwy i przenoszę się na drugą. Strasznie wy wypruwające ćwiczenie. Prawie tak samo jak przysiady zwykłe ze sztangą albo i nawet bardziej. I jak skończymy dwie nogi, to dziewięćdziesiąt sekund przerwy. Ale czuję, że ta skolioza daje mi się we znaki lekka. Jestem taki trochę bardziej wykrzywiony. Kurwa. Nie ma tu tlenu dużo, ale światło tu dobre jest, nie? I ogólnie głos powinien być zajebisty, bo nie ma żadnych, wiesz, distractions. Jak na komercyjnych siłowniach jakaś muza. Do tego zjebana. A tu fajnie. Lecimy, następna seria. Przy takich ćwiczeniach jak bułgary martwe czy przysiady zdecydowanie respektuję przerwy, czyli robię je dłuższe, bo ogólnie ja lubię szybko odjebać trening i mieć z głowy. Nie to, że nie lubię trenować, tylko po prostu lubię, żeby trening był intensywny i żeby była pompa dobra, a jak są długie przerwy, to tej pompy takiej zajebistej nie ma. Natomiast tutaj trzeba wyrazić szacunek do tego, że ćwiczenie jest ciężkie i żeby progresować ciężarem, trzeba zachować trochę dłuższe przerwy, bo po prostu nie wyrobimy, nie? Jest ta lekka skolioza u mnie i generalnie to nie powinienem praktycznie w ogóle wykonywać ćwiczeń typu przysiady ze sztangą, które angażują mi, wiesz, całe ciało, ponieważ to pogłębia jeszcze bardziej moją skoliozę, ale często mam to w dupie i tak to robię, bo jestem kurwa niezniszczalny, rozumiesz? Kurwa, jak dobrze, że tylko raz w tygodniu robię nogi. O, jak dobrze. Dobra, chodźmy na suwnicę. Pierwsza wstępna. Ciężar ktoś już za zarzucił zajebiście.
Tym to ja mogę łydki robić. Albo jedną łydkę. Ta suwnica się chyba rozleci, jak ja jeszcze założę więcej. Zobaczymy na tym ciężarze. Najlepiej jakby ktoś tam na górę wskoczył z jakieś dwie panienki, wiesz o co chodzi. No co ja ci powiem, trzeba dorzucać, bo to słabizna. Powiem ci tylko jedno, nie będzie mi się chciało tego wszystkiego później ściągać na pewno. Ale zrobię to z kultury. Z dwieście kilo może to jest. Zrobimy na trzy serie po dwanaście. Z krótszą przerwą, tak dziewięćdziesiąt sekund maksymalnie. Już wszystkie dwudziestki i tak zdjąłem z, ze stojaków. Dobra, jeszcze dwie serie zrobię i zaraz do was wracam, bo to będzie za muła póki co. Dobra, zrobiłem teraz te dwie maszyny w serii łączonej, bo to jest po prostu oszczędność czasu. Ta maszyna na dwójki i ta maszyna na czwórki, na pewno je dobrze znacie, moi drodzy. Zrobiłem już po pierwszej serii wstępnej i tak jak mnie nie było teraz przez chwilę, bo była wyłączona kamera, to sobie pomyślałem, że dlaczego ja lubię ćwiczyć, jak nikogo nie ma tutaj, bo mam zawsze taką psychologiczną przewagę w psychice mojej, daje mi to coś takiego, że ja jestem, wiesz, przed innymi, kurwa, rozumiesz, że oni śpią, a ja napierdalam. Może jestem trochę szurnięty, ale, ale tak mam, nie? A może nie, a może tak właśnie jest. I może po prostu ktoś osiągnie sukces szybciej, a tym kimś będę ja. Nie te skurczybyki, które właśnie w tym momencie przekładają się na drugi bok. I rano wsuną swoją jajecznicę z bekonem, wypiją szklankę soku pomarańczowego i pójdą do pracy, by odbębnić swoje osiem godzin, wrócić i włączyć telewizor. I od razu na maszynę na czwórki zapraszam. Uwaga, skarpety mam brudne, że hej. Dobra pompa jest na tych ćwiczeniach ogólnie, ale satysfakcji na, nie ma takiej jak na przykład po martwym czy po bułgarach. Ale dobrze, i tak wchodzi ładnie, bo to ćwiczenie na przykład lepiej wchodzi niż martwe. Mi osobiście. Nieważne. Tutaj dwanaście powtórzeń, o tam na czwórki dziesięć. I jeszcze takie dwie serie zrobię. Zaraz wracam. Dobra, i teraz tak, moi drodzy. Łydki, pięć serii. Robimy serię. Każda seria skończona, jeden talerz na miejsce. Myślę, że to będzie dobra taktyka. Przy łydkach takie przerwy, żeby wystarczyło czasu, żeby zdjąć i odnieść talerz na miejsce. Niedługie.
Jak ktoś bystry, to się zorientuje. Jak łydy dojebałem. Dobra, chodźcie, ostatnie ćwiczenie wam pokażę na dzisiaj. Jedna seria. Zaraz zobaczycie. Okej, hantelek dwadzieścia kilo za mną. Czasomierz tutaj. pięćdziesiąt powtórzeń z hantelkiem dwadzieścia kilo. Zobaczymy, w jakim czasie nam się uda to zrobić. Po prostu robimy jak najszybciej, dobrze technicznie i tyle. Dobra, czas start. Dycha. trzydzieści. Kondycyjnie padam. Cztery dychy. Pięć. pięćdziesiąt jeden, bo zawsze robię jedno więcej. Okej, finish, pozdro. Widzimy się na górze. Dobra, moi drodzy, witam serdecznie. Odznaczamy to, co zrobiliśmy. Trening nóg, tak, tik, trzy tysiące pięćset kalorii, również tik. A dlaczego tik? Ponieważ tutaj, zobaczcie, mamy nasz ostatni posiłek. Owsianeczka z dodatkami, serek wiejski z dżemorem, żeby było dzisiaj trochę więcej białka. Makrosy wklejam tutaj, a podsumowanie całego dnia jedzenia wklejam tutaj. I mam nadzieję, że moje dni jedzenia wam się podobają, ponieważ są podobne i łatwe w zapamiętaniu oraz w po prostu skopiowaniu ich do siebie, jeżeli też jesteście na masie. No, no i dobra, wziąłem prysznic, od razu się lepiej czuję. Powiem wam taki rześki, jest godzina która? Pierwsza trzydzieści siedem w tym momencie, więc zjem. Jeszcze została nam dzisiaj medytacja, to przymedytuję i będę układał się do snu. Dzisiaj niestety nie przestrzegałem jednej rzeczy, którą miałem przestrzegać, czyli nie jeść przed pójściem spać. A przecież nie pójdę spać o czwartej czy piątej, no bo miałem, wiecie, trzy godziny odstępu od ostatniego posiłku pomiędzy zaśnięciem zachować, ale ciul tam, nie zawsze będę to followował, bo i tak jest te pięć zadań i ja i tak mega dyscyplinę tutaj robię. Taka moja wymówka teraz na szybko, nie? Dobra, bez pierdzielenia. Powiem wam w sekrecie, moi drodzy, że ten trening nóg dzisiaj trochę mi się na niego nie chciało iść, bo jak już zacząłem oglądać tego Narkosa, tak myślę, kurde, zarobiście sobie drugi odcinek odpalił, wiesz, ale później sobie pierdzielnąłem się w głowę, myślę, co ja robię, nie? Na trening zapierdzielaj, także zapierdzielam. A, medytację robimy i jeszcze wyznaczę sobie zadanie pięć na jutro, to jeszcze to wam pokażę, a teraz życzcie mi smacznego, a ja życzę wam, jeżeli też jecie, moi drodzy. Te borówki mrożone tutaj, to zakup roku po prostu, produkt roku, który odkryłem. Tak wchodzą z owsianką, do każdej owsianki dodaję, najlepsze są.
Dobra, moi drodzy, pomedytowane. Czystym sumieniem można odznaczyć ostatnie, piąte zadanie dzisiaj. Tak jak tutaj właśnie to miało miejsce. A czy wyznaczyłem już zadanie na jutrzejszy dzień? Oczywiście. Są tutaj. Także do zobaczyska jutro. Przypominam, że wyzwanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni filmowania codziennie na tym kanale trwa, jak i również te wyzwanie monkmode. Dlatego jeśli chcesz wspierać kanał, wspierać mnie, mój rozwój oraz swój rozwój, jeżeli mój kanał Cię motywuje i inspiruje, zostaw subskrypcję, jeżeli lubisz moje treści, zostaw łapkę, komentarz. Uciekałem, bo jest już trzecia nad ranem, a my dopiero idziemy tam do beda spać. Także widzimy się jutro z rana o tam. Za oknem na tarasie. Teraz muszę przechodzić w ogóle przez okno, bo zamontował kłódkę mój współlokator, który się jeszcze by the way tutaj nie wprowadził, bo dopiero pierwszego listopada tutaj wjeżdża. Natomiast drugi współlokator dzisiaj się wyprowadził. W ogóle wrócił z pracy, wziął walizę i nara, nie? Ja mówię, co jest, gdzie ty idziesz? A on mówi, że się wyprowadza. To mu pomogłem walizkę znieść. A taki w sumie jest spoko chłopaczek. Pomimo że mi zakosił połowę butelki oliwy na jedno smażenie jego kurczaków. Ach, to i tak jest spoko. Dobra, strzała, odmeldowuję się. Do juterka, trzymajcie się. Miło było dzisiaj. Arbeit, subskrybuj kanał. Do zobaczyska jutro. Cześć.